Dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, ja bym chciał, żeby pan mi wyrwał ząb.
Jeden?
Jeden.
Proszę pana, ma pan cholerne szczęście. Akurat żeś pan trafił na promocję. Za dwa usunięte zęby, trzeci usuwam gratis. I jeszcze, i jeszcze dostaniesz pan taką gumową zabawkę.
Dobrze, proszę pana, ale ja bym chciał tylko jeden, boli mnie.
Ja wiem, że pana boli. Proszę pana, proszę pana. Koszt wyrwania jednego zęba to jest sto złotych, tak? Jak pan sobie wyrwiesz trzy, to jeden wyniesie pana, no, powiedzmy tak, siedemdziesiąt. A trzydzieści gdzie? No gdzie? No do kieszeni! Trzeba umieć liczyć, człowieku! I jeszcze dostaniesz pan taką gumową zabawkę.
Dobrze, niech pan rwie!
O, i to jest właściwy wybór. No jak?
Może być! A czy jest jakaś promocja na wstawianie zębów?
Jest, oczywiście, że jest.
To ja bym chciał wstawić trzy.
Proszę bardzo.
Trzeci gratis, prawda?
No nie zupełnie. Jeśli chodzi o wstawianie zębów, to akurat co szósty jest gratis.
Ale ja nie mam miejsca na wstawienie y, sześciu zębów, tylko y, trzech.
No to niech pan sobie wyrwie jeszcze trzy. O, i znowu ma pan szczęście, bo znowu pana obejmie promocja i dostaniesz pan taką gumową...